Cześć, siemanko, z tej strony Kozak. Witam was w kolejnym odcinku. Lecimy sobie na krwawą łaźnię teraz. Werbin. Jest dwudziesta dwadzieścia trzy, więc spoko. Tu mamy jakichś typków. Przywitamy się. Dobra. Kogo my tutaj mamy? Zaraz sobie obczajmy. Dobra, tam jakiś mak, to tam jeszcze spoko. No, z nim, z nim będą problemy. On ma setę całą to. Ja nie walczyłem z nim jeszcze. Nie, walczyłem chyba z nim już. Ostatnim razem tydzień temu, ale... No, spokojnie czekamy sobie do pół do losowanko zrobimy najwyżej. Jakieś. Albo coś, nie wiem. Ja sobie chodzę, żeby laga nie złapać. Mm, dobra. O. Ja to samo. Wkurwia mi ta klawiatura, że ona tak wyskakuje. Ale już chuj, dobra. Jeszcze tu pewnie parę osób przyjdzie, znając życie i będziemy się bić. Nie lejcie się. No, czekaj. <sighs> Dobra. Tyś jest magiem, co? Yy. Co ty tu masz? Co by na ciebie wziąć? W sumie błysk byłby dobry może na ciebie. No bo nie. Albo zimno, albo ogień. Nie wiem, co wziąć. No, maga. Wziąłbym sobie... Kurczę, no niszczenie mam niby, nie? Yy. Kurde, myślę. Nie no, ognia sobie wezmę normalnie i chuj. Na maga, ale to no spokojnie.
Dobra. Umeczki sobie będzie trzeba zmienić za chwilę. Dobra. Waszek to jest chyba ten latający. Jak się nie mylę, już nie pamiętam, już go dawno też nie widziałem. Dobra. Jak to robimy, kuźwa? To jest chyba Waszek, raczej chyba na pewno. No, to jest Waszek. No, Waszek. Dobra, losowanie robimy. A, A ten to kto to za wojek jest? A dobra, ma jedną legę. To tam, to tam chuj to. Z nim to problemu nie będzie. Dobra, jak robię to losowanie i lecimy. Ech, dobra. Ja jestem piąty. To ja walczę z wojem. Nie wiem, czy dobrze mówię? Ech, na wojka se wezmę niszczenie. Czyli błyska. Aha, kurwa, losem. Dobra, to jestem piątka, dobra, spoko. Ja pierdolę, nie ogarniam trochę. Dobra, losujcie to mordy. No. A ja wbiłem na fonie tak samo. I to w sumie nie raz. No to losuj.
Dobra. Szybciej, kurwa, losuj, nie ma czasu, trzeba na gopsa iść. Sypywy wpierdolić. Dobra, ja byłem piątka. Już czwórka, czwórka, kto to był? Mm, kurwa, teraz nie wiem. E, czwórka to był chyba ten mag. Ze mną. Dobra, jesteś magiem. Chuj, wezmę. Czekajcie, co ja tu miałem wziąć? Ogień. Ognia sobie wezmę. Nie zimno. Ogień ubieraj. Dobra, w sumie nie wiem, po co tego miksa brałem. Dobra. Gdzie ty, magu, jesteś? Nie, to jest kurwa łowca. Kam kurwa jest? Aha, tu jesteś, dobra. Ale z łowcą walczę. Czekaj. Kurwa Madzia, już nie ogarniam. Jebany telefon, dobra. On jest łowcą, to ja sobie na łowca wezmę. Dobra, od ognia wezmę. Chuj tam. Dobra, idę go pizgać. Dobra. Dobra, lecimy z nim. Kurwa, ciężko to widzę, ja pierdolę. Będzie wpierdol. Dobra, pizgamy go ogniem.
Ja pierdolę, mu nic nie robię. Dramat. No ma seta, bo miał jeszcze zbrojkę. A mogłem sobie jakieś błogo wziąć. Nie wiem. Ciężko jest na tej łaźni. Teraz akurat. Dobra, będę leżał. Ty, jemu nawet chyba połowę życia nie wziąłem. Ja pierdolę. A kurwa, jeszcze dotyk mu weszedł. Ja już po O R C. Lipa. Lipa, lipa w chuj. Dostałem w pierdol. Niestety. Przejebane, brakuje mi jeszcze kurwa tarki i jakiejś zbrojki. Myślałem, żeby jakąś legę wymienić. No tak to ja nie mam szans. No właśnie, no jak na razie. Przejebane, ile on ma życia. No ale jak zwykle, będzie w pierdol. Chuj, trzeba, se, trzeba nowe eku zrobić i umki jakieś porobić w miarę. Dobra, dotyk mi <laughs> wyszedł. Ja pierdolę. No ale to i tak nic nie zmienia, bo i tak padnę, jeszcze klątwa mi weszła. Dobra, w sumie kurde, mogłem sobie błogo wziąć. Na O R-kę bym miał trzy. Dotyk by mi się, najbardziej mi się przydały dwa dotyki, ja mam tylko jeden. Więc tak czy siak jest chujnia. Stał mu sześćdziesiąt cztery. Jeszcze pewnie O R-kę miał. Więc jest dupa. Mój palek już jest do dupy. Kiedyś ważka się rozwaliło, raz za kiedy innych tam. Dobra, to byłoby na wszystko. Zapraszam na was na moje inne odcinki. Za niedługo będą nowe miksy, więc to byłoby na tyle. Cześć.